Państwa? Proszę bardzo, pan radny Cyranek.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowny Panie Starosto, Szanowni Radni, ja chciałbym złożyć wniosek o próbę nawiązania współpracy naszego powiatu z identyczną jednostką w Holandii. Jezu, przepraszam. No jesteśmy powiatem typowo rolniczym i oni mają ogromne doświadczenie, jeżeli chodzi o tą kwestię, oraz uważam, że dla części złotowiaków jest to również druga ojczyzna, dlatego chciałbym złożyć taki wniosek. I przepraszam za zdenerwowanie.
Dziękuję bardzo. Kto jeszcze w punkcie wnioski i oświadczenia chciałby zabrać głos?